Jest 21:37. Proszę włączyć podcast i zaczynamy. Witajcie bardzo serdecznie w 21:37. Na zegarach 23:39, a zaczynamy podcast w siódmym odcinku. <clears throat> Sorry, to był tylko taki nowy, inny mikrofon mode. Tak czy inaczej, mam nowego kolesia w studiu. Będzie robił nam stronę właśnie tygodniowe newsy. Także dołącza do nas jakaś inna firma o nazwie TV Kleksior. TV Kleksior to telewizja fikcyjna. Ogólnie chodzi w niej o to, że wystarczy po prostu mieć dobrą zabawę i koniec. Właśnie w tej telewizji także będą fajne, informacyjne newsy z kraju Minecrafta i inne takich. Ale przejdźmy do prawdziwych newsów. I tak mamy pierwszego newsa. Informujemy, że monkeygo to teraz now. Teraz zamiast naszych filmów będą nasze filmy dokumentalne i inne. Jak zawsze to będzie także z partnerstwem ze stroną 217 i TV Kleksior. I teraz powiedzcie mi, czy subskrybujecie mnie? Bo ogólnie nikt mnie nie subskrybuje mnie przez tyle tygodni. Cały czas mieliśmy 158, a teraz mamy 157. Kto odjął nam subskrybera? Kto z was? Tak czy inaczej, do kolejnego newsa przeprowadzamy właśnie detektywistyczną investigację ucieknięcia Peruklosa. Najprawdopodobniej poszedł i uciekł do kolejnego miasta, żeby w nocy kogoś najprawdopodobniej zamordować. Ale no nie wiemy. Ale jeden z mieszkańców Poznania znalazł go, jak on przybiegał z nożem krwawiącym. Zrobił jeszcze do tego zdjęcie, ale niestety nam zniknęło i teraz nie możemy wiedzieć, czy zdjęcie istnieje, czy nie, czy to fake. Ale jeśli coś, to będziemy także informować o tym. No, a teraz krótka przerwa reklamowa.
Kurwa, to jest jakość.
Nudzi ci się gadanie na zwykłym, nudnym serwerze z kidami? A może po prostu moderatorzy cię nie lubią, a nawet tych kidów, co w ogóle gadają nonsensowne skibidi. No to proszę bardzo, wejdź do naszego nowego serwera Żabsony. Żabsony to oferta pełnych rozrywki, a także lepszych niż te dziwne słowo skibidi. Ten serwer ogranicza cię od dziwnych rzeczy, a tutaj są tylko żaby. A jeśli chcesz bardziej pogadać o żabach, najlepiej pójdź na kanał Pogadajmy o żabach. Link w opisie. Żabsony. Żaby to dla zabawy. Oto Peruklos. Mieszkał w Wojanowicach, ale teraz mieszka w Gnieźnie. Ostatnio widział, jak było zbombardowane Bydgoszcz. Peruklos. Osoba, która zamordowała 3 osoby i teraz jest na wolności. Jednakże nie tak bardzo. Z powodu tego, że zamordowała 3 osoby, teraz musimy ją przeszukać. Dowiedziano się, że jest w Poznaniu od jednego z klientów, jednego ze sklepów, a także kafery. Jeżeli go widzisz, proszę zadzwoń na ten numer, który widzisz na ekranie. On miał przy sobie nóż, krew, a także miał prawie brodę. Na rysunku tego nie widać, bo to było przed jego zmianą. Był on arcypięknym, bardzo fajnym youtuberem, ale teraz stał się mordercą. Jeszcze raz informujemy, jeżeli jeszcze raz go zobaczysz, to proszę do nas zadzwoń. Dziękuję i miłego oglądania.
Kurwa, to jest jakość.
Witamy z powrotem, a także ostatni raz, ponieważ już kończymy podcast. Dziękuję za oglądanie i miłego dnia życzę Wam.
Subscribe, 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 ay.